Gonić, uciekać lub zatrzymać się. Co tak naprawdę w tej ścieżce jest właściwe? Z mojej perspektywy wszystko. Jeżeli czujesz, iż potrzebujesz gonić, to goń. Jeżeli potrzebujesz uciekać, uciekaj. Z tym, że zadaj sobie przede wszystkim pytanie, dla kogo lub czego tutaj robisz. Czy dla siebie tylko i wyłącznie, czy osoby, istoty z zewnątrz. Gdy sobie to pytanie zadajesz, w tym momencie automatycznie już się zatrzymujesz. Zaglądasz w siebie, w głąb, dogłębnie pytając siebie, po co, dlaczego, dla kogo to robię. A tym samym przywołujesz również Twoją energię. Więc tym najwłaściwszym krokiem z mojej perspektywy jest po prostu zatrzymać się w sobie, pobyć w sobie, gdyż często po prostu uciekamy od siebie, gonimy za czymś z zewnątrz, nie dostrzegając, iż to, co gonimy, mamy również w sobie.